Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. But bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. But bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the
Hej, hej moi kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco po raz kolejny i zapraszam Was na tag, czyli znowu luźno. E, mam na liście swojej, na swojej liście propozycji do nagrywania filmików, mam e, kilka tagów i w tym akurat wygrzebałam tag e, o nazwie Dziecinstwo, pięć pierwszych skojarzeń. No to czyli tak jak nazwa tagu wskazuje, e, będę wymieniać Wam pięć pierwszych skojarzeń na temat dzieciństwa, czyli co przychodzi mi pierwszego na myśl, jeżeli myślę o swoim dzieciństwie. Ja sobie pozwoliłam oczywiście to wypisać, bo wiadomo, że tych skojarzeń jest na pewno zdecydowanie więcej, ale to są takie pięć pierwszych moich skojarzeń, z czym ja kojarzę dzieciństwo, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam, zostańcie ze mną. No i przechodzimy do rzeczy. Nie zostałam otagowana, e, zastanawiam się na sam koniec, czy kogoś otaguję, to Wam oczywiście powiem. E, przechodzimy do skojarzeń. Pierwsze moje skojarzenie, e, kolejność jest tutaj zupełnie przypadkowa. E, pierwsze skojarzenie, e, czyli ja sobie napisałam szałasy. E, słuchajcie, jaka historia jest z szałasami? Mianowicie taka, że ja, jak wiecie, nie byłam kompletnie, ale to kompletnie nigdy nie byłam taką typową dziewczynką. Naprawdę, nie, zero sukienek, zawsze spodnie, spodenki, e, traperki, jakieś buty, zawsze wiadomo, jakieś takie mało dziewczęce. A szałasy dlaczego? Na moim osiedlu, na którym się wychowywałam, czyli właśnie tutaj teraz, gdzie, gdzie jest mój rodzinny dom, czyli w Kołobrzegu, tam gdzie teraz akurat jest sklep, to były trzciny, słuchajcie, było pełno trzcin, to był taki, to był taki plac bez zabudowy i tam było pełno trzcin. No i ja oczywiście z całą brygadą z osiedla biegaliśmy po tych trzcinach i robiliśmy tak zwane szałasy. Robiliśmy se schronienia, jakieś domki, tam się zbieraliśmy, obgadywaliśmy jakieś plany. Generalnie w ogóle nas fascynowała tak, takie coś takiego jak szałasy, bieganie po drzewach, robienie domków na drzewach. Nie wiem, co jeszcze. No, generalnie szałasy. Dlaczego to o tym powiedziałam? Bo tam spędzałam naprawdę bardzo dużo czasu. Jeździliśmy rowerami, zbieraliśmy się w takiej, z taką grupką e, dzieciaków i po prostu tam potrafiliśmy w tych szałasach, słuchajcie, robiąc te domki i tam się w jakieś wyliczanki też bawiliśmy, coś kojarzę, że, że się biegało. No i stamtąd też mam pamiątkę na, tutaj na udzie, w postaci oczywiście em, szramy, szramy, jaką sobie zrobiłam, bo przecięłam sobie trzciną właśnie nogę, no także mam, e, mam bliznę do dziś. Także pierwsze moje skojarzenie to są właśnie szałasy i trzciny, czyli właśnie robienie takich tak zwanych domków Po prostu w którym spędzali, w których spędzaliśmy jak najwięcej czasu. Kolejna, czyli druga rzecz, czyli drugie skojarzenie, to są to wakacje. Nie mogłabym nie wspomnieć o wakacjach. Dlaczego wakacje? Wakacje zwłaszcza na wsi. Tak, moi mili, tak, moi mili, na wsi. Wakacje u mojej babci świętej pamięci, czyli mamy i taty mojej mamy. Po prostu to były najlepsze wakacje na całej kuli ziemskiej. Jechaliśmy zawsze na wioskę, pływaliśmy w takim, bo to wiadomo, to był taki strumyk w sumie, jakiś taki, nie staw, to nie był staw, to była rzeczka, to była rzeczka, generalnie nie wiem, półtorej na półtorej czy dwa na dwa. Znaczy wiecie, dwa w szerokości, no i oczywiście długa, tak, gdzieś tam się dopływało pod jakiś most, więc generalnie wakacje, wakacje na wsi to były najlepsze wakacje w ogóle, jakie można sobie było wymarzyć. Spacery z babcią po całej wsi pod rękę i opowiadanie różnych historii z babci młodości, e, zbieranie się tak w ogóle dzieciaków, e, jak to się kiedyś mówiło, z miasta, tak, bo wszyscy z miasta zjeżdżaliśmy, e, grupowo, nawet zjeżdżali z innych miast, e, nie wiem, z tego miejsca, jeżeli na przykład Kazik mnie ogląda, to oczywiście bardzo gorąco Cię pozdrawiam, będziesz wiedział, o co chodzi. To jest kolejny chłopak, który po prostu przyjeżdżał do swojej rodziny, ja do swojej rodziny, więc jakieś takie pierwsze miłostki, pierwsze spotkania, pierwsze takie, wiecie, mizi, mizi, kizi, mizi na w ogóle na jakimś tam tym, jak się to nazywało? No, że jest siano, ale to było w tym, w takich nie zagrodach, tylko oborze. Znaczy nie oborze, że się przeraziłam, tylko w oborze. Czyli wchodziło się do obory i tam było takie u góry, takie wywalone wszystko w sianku. Wiecie, o co chodzi? My tam takie małolaty za rączkę po tym sianku, buziaczki w policzki i to była taka fascynacja. Po, po prostu ogólnie wakacje na wsi, naprawdę granie w piłkę, e, bujanie się, e, na przykład, nie wiem, w takim parku zrobiliśmy sobie sami bujawkę, chłopaki po prostu jakieś liny e, pozłączali ze sobą, do tego jakaś opona, pozwiązywali i tak spędzaliśmy czas na jakiś kawałek deski i po prostu to były nasze bujawki. To był najpiękniejszy okres w moim życiu. Także wakacje na wsi były, był to najpiękniejszy okres mojego dzieciństwa. Tam spędzałam naprawdę chyba co roku wakacje. Także wakacje na wsi, mm, oczywiście smalec, smalec po prostu babci roboty, rosołek co niedzielę, no to są takie właśnie czasy. Drugie skojarzenie to są wakacje. Trzecim skojarzeniem są oczywiście mm, gumy. Gumy wymienię tu Turbo, e, gumy Donald e, i wafelki kukuruku. To są takie trzy, co mi przyszły tak najszybciej, tak tutaj pierwsze na myśl. Jeżeli chodzi o gumy Turbo, to są takie, w których zbierałam historyjki. Historyjki zbierałam z tymi autami przeróżnymi, takimi sportowymi. Wymieniałam się z chłopakami, tak jak mówię, ja nie byłam naprawdę typową dziewczynką. Ja miałam samych kolegów, ja miałam bardzo mało koleżanek. I chyba nawet to się utrzymuje, można powiedzieć, prawie że do dziś. E, także najbardziej przyjaźnię się z kimś e, Z kimś płci przeciwnej niż z dziewczynami. E, także em, gumy Turbo i tam historyjki z autkami. Gumy Donald to wiadomo, historyjki, po prostu historyjki e, Kaczora Donalda. E, a Kukuruku to był taki wafelek, on był chyba z nadzieniem bodajże, na samym początku one były w zielonym opakowaniu. Nadzienie miały, one były, to był biały wafelek bez żadnej tam czekolady i w środku jakaś chyba była waniliowa taka masa czy coś. I do tego właśnie w każdym wafelku, słuchajcie, były naklejki. Były naklejki, do których po prostu do sklepu się szło, prosiło się, czy chyba płaciło się, nawet nie pamiętam teraz. E, zakupowało się chyba bodajże, albo się dostawało, jak się kupiło ileś tam sztuk chyba wafelków. Albumy, albumy, do których te naklejki się przyklejało i zbierało. Tak to właśnie wyglądało. Ja po prostu zbierałam, ja miałam manię zbierania po prostu takich rzeczy. Też zbieranie karteczek, kolorowe karteczki takie albo zapachowe, albo niezapachowe, też była mania, też je zbierałam i się wymienialiśmy. I co jeszcze zbierałam? Puszki. Dziewczyny, chłopaki, nie wiem, czy pamiętacie okres, kiedy się zbierało puszki. Ja ostatnio nawet z mamą wspominałam, to nawet mama mi opowiedziała historyjkę, że specjalnie gdzieś tatę wysłała, moi rodzice kompletnie, kompletnie, po prostu totalnie abstynenci, nie wiem skąd ja się urwałam, że lubię browara. E, tak, moi rodzice całe życie abstynenci. I powiem Wam, że mama wysłała tatę gdzieśkolwiek, ja nie pamiętam, czy to było, czy to do Peweksu, czy gdzieś jeszcze wtedy, w tamtych czasach, e, po po prostu piwo, po piwo, bo puszka z napisem faks albo faksę, jakoś tak, była najbardziej chodliwą puszką i ja po prostu tak im wierciłam śrubę, że ja po prostu tą puszkę muszę mieć, bo jak to jest, mamo? No kolega ma, tamten kolega ma, a Paweł, Gaweł mają, a ja nie mam. Więc właśnie była taka śmieszna anegdota, że mama musiała wysłać mojego tatę po browara po prostu gdzieś tam do Peweksu, żeby Agnieszka miała puszkę. No, szkoda, że byłam wtedy mała, bo z chęcią bym takiego faksę teraz e, wypiła. No, także generalnie zbieractwo, zbieractwo wszystkiego. Naprawdę to była taka mania, to były takie fajne czasy w dzieciństwie, gdzie zbierałam po prostu wszystkiego, historyjki, e, jakieś obrazki, karteczki, e, no wszystko, puszki, naprawdę zbierałam po prostu wszystko i te naklejki z kukuruku. Więc to jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz, słuchajcie, to jest Pewex. Ja napisałam sobie Pewex. O co mi chodzi w Peweksie? Oprócz tego, że słodycze, czyli na przykład ym, bardzo popularne wtedy gumy, te takie kulki, gumy kulki, teraz one są wszędzie, ale ten smak, dziewczyny, e, chłopcy, to nie są, to nie jest po prostu, absolutnie to nie jest ten smak, który był kiedyś. To są te kolorowe gumy, kulki, które były w takich, takich wąskich opakowaniach. Długie, wąskie opakowanie, nie wiem jak Wam nawet pokazać, o, przykładowo w czymś takim i tu po prostu kulka koło kulki, one były kolorowe, wsadzone w, tak, w takie plastikowe coś i od tutaj jak tabletkę po prostu się odczepiało. Więc e, gumy kulki, nie wiem czy pamiętacie.
Na pewno jakieś oranżatki pamiętam, kolorowe oranżatki też do picia ze słomką, uwielbiałam. Ale Peweks i przede wszystkim Barbie, no oczywiście Barbie, przecież to była mania na Barbie. Ja pamiętam, jak jeszcze pozazdrościłam mojej kuzynce właśnie, Ewa, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, ponieważ Ewa zawsze miała pierwsza ode mnie jakąś, Ewa to moja młodsza kuzynka i zawsze miała jakąś nowszą, najnowszą Barbie. Ja takiej tego zazdrościłam, ja do dzisiaj to pamiętam. Ewa w ogóle była pierwszą osobą, która miała domek dla lalek Barbie. Ja pamiętam jak dziś, jak ja chciałam u niej nocować, jak ja męczyłam robaka moim rodzicom i jej, czyli jej tato jest moim chrzestnym. Ja strasznie ich męczyłam, że ja muszę po prostu nocować u Ewy, bo ja muszę po prostu się pobawić tym domkiem dla lalek. Pozwiedzać, pochodzić, powiecie, poudawać rodzinę. Miałyśmy Kena, dzieci, auta, koniki, pieski, szczoteczki dla tych piesków. Miałyśmy generalnie wszystko. Jakbyśmy tak złączyły moje rzeczy i Ewy rzeczy, zaufajcie mi, taki mały Peweks, naprawdę mały Peweks. Tym bardziej, że nasi rodzice, czyli znaczy Ewy mama i moja mama, były kiedyś kelnerkami w takim hotelu, co się nazywa Skampol, te, które jeździcie do Kołobrzegu, to na pewno wiecie. Jej mama z kolei pracowała w Solnym, czyli drugi popularny wtedy jeszcze w tamtych czasach, bo to były dwa najpopularniejsze um, hotele w tamtych czasach. Teraz jest oczywiście znacznie ich więcej. No to na pewno kojarzycie. Miały dostęp do rzeczy po prostu z Peweksu, więc po prostu zawsze się goniłyśmy i zawsze po prostu miałyśmy jakieś tam nowości typu właśnie wyszła jakaś Barbie, jakoś się nazywała, ja ją miałam, potem Ewa ją miała i taka, takie prześcigiwanie się po prostu, naprawdę. Ewa zawsze miała o jedną tam jakąś nowszą ode mnie, więc zawsze miała te takie najładniejsze, no i wymieniałyśmy się tymi bucikami, pożyczałam sobie do domu jakieś buciki, zakładałam w domu takie pantofelki. To były niezapomniane czasy. Także Barbie musi tutaj być, musi być Barbie, Ken i, i dziecko, no to po prostu wiecie, mus, must have w tamtych czasach. I ostatnia rzecz, słuchajcie, jaką sobie zanotowałam, to jest magnetofon. Ja nie wiem, jak się to nazywało, bo to się jakoś nazywało i ja za Chiny nie mogę sobie nawet do dzisiaj przypomnieć. Ja miałam taki żółty, formatu po prostu A pięć, zeszytu takiego. On był żółto-czarny i tam się nie wkładało. Tego jamnika też miałam słynnego, e, takiego, gdzie są głośniki z boku. Natomiast to był taki, że głośniczek był tu gdzieś wryty, e, a kasetę się naciskało tutaj po prostu ten przycisk, żeby wyjął kasetę, otwierała się ta taka czarna klapka i tam wkładały się kasetę. E, jeżeli chodzi o kasety, to miałam taką samą manię już od wtedy, jak mam do dziś, czyli dziś zbieram płyty. Nie zbierałam tylko płyt, gra-, płyt gramofonowych, bo nie słuchałam takowych. Natomiast kasety słuchałam i kasety zakupowałam, e, i kasety zbierałam. I żałuję, że do dziś ich nie mam. Mam wszystkie płyty, kasety chyba nie mam żadnej. Jeżeli coś mam, to tylko w domu rodzinnym i musiałabym zajrzeć na strych. Jakbym znalazła, byłabym przeszczęśliwa, bo bym mogła pokazać moim dzieciom, co się kiedyś słuchało. A dziewczyny, w ogóle, znaczy chłopaki też. E, słuchajcie, po prostu wiecie, co było tragedią? Tragedią było, jak mi ten mój żółto-czarny normalnie sprzęcior wciągnął to, wciągnął to jak taśmę.
Co to się nie robiło? Wyciągałam, brałam ołówek i po prostu wkręcanie, i wkręcanie na zasadzie temperowania po prostu tej taśmy. No temperowałam po prostu taśmę, żeby tylko wciągnąć to, bo przecież nie mogłam pożałować, że nie mogłam podarować sobie tego, że ta jakaś dana kaseta, którą uwielbiałam słuchać, akurat mi się wciągnęła. Więc to jest pięć, pięć moich takich właśnie skojarzeń, czyli po prostu kasety, magnetofon i kasety. E, muzyka, jak widzicie, od dzieciaka we mnie była. Jakbyście miały zapytanie, oczywiście, co z tej muzyki pamiętam, e, nie zabijcie mnie, nie powiem Wam tylko, czy, czy to było już na, znaczy, czy to było już na płycie, czy jeszcze na kasecie. Mi się wydaje, że to było jeszcze na kasecie i to była jakaś pierwsza kaseta Guns N' Roses. Dziewczyny i chłopaki, ja uwielbiałam Guns N' Roses. W tamtych czasach wszyscy słuchali Backstreet Boys, jakieś, e, jak one się te wariatki nazywały, takie, tych pięć z tymi kitkami śmiesznymi. E, no jak one się, co tam ta ruda była, taka blondynka z tymi kucykami i Wiktoria cała ta od Beckhama. Jak to się nazywało kiedyś? Spice Girls. Spice Girls. Wszyscy w ogóle Spice i w ogóle i jakieś, e, jakieś Two Unlimited i nie pamiętam nawet East Seventeen i tak dalej. Jakieś, wiecie, jakaś mania na chłopców w ogóle, pięciu pedałków tańczących i śpiewających. Owszem, jakąś tam i zawsze jedną piosenkę słuchałam, nigdy, nigdy nie zbierałam ich, jeżeli chodzi o plakaty. Moja przyjaciółka owszem, zbierała, lubiła Kevina, o ile taki był, nie wiem, czy dobrze pamiętam, jak nie, to przepraszam Was, ale chyba jakiegoś Kevina lubiła. Jej siostra lubiła takiego blondyna, tego na garnek obciętego takiego, więc to też pamiętam. A ja właśnie lubiłam Guns N' Roses. Zabijcie mnie, lubiłam Guns N' Roses, lubiłam, odrobinę lubiłam Roxette, też to pamiętam, i Ewa też lubiła Roxette i właśnie ja lubiłam Guns N' Roses, Ewa Roxette i tak sobie słuchałyśmy na, na przemian. I jeszcze co pamiętam, kasetę Martika albo Marika. Zabijcie mnie, to była chyba Martika i ja Wam teraz zrobię surprise'a i puszczę Wam piosenkę, którą lubiłam. Ja Wam to puszczę, bo ja to bardzo często śpiewałam. Bardzo często. I już Wam to puszczam. To była ta piosenka, w ogóle co za czas, była jakaś masakra. Ja już Wam puszczam. Powiedzcie, że kojarzycie. I to jest ten kawałek. Przewinę Wam kawałek. No, no i tego słucham. Tak, także to widzicie, to jest utwór czego? To jest coś, co właśnie wtedy słuchałam strasznie zawzięcie. Ja uwielbiałam, Martikę uwielbiałam wtedy. Pamiętam też, że to wiecie, jakieś moje pierwsze przeżycia miłosne i w ogóle i, i też dlatego jej słuchałam. Też pamiętam, ale nie lubiłam, tylko lubiłam ich jedną piosenkę i to było The Kelly Family.
The Kelly Family, słuchajcie, w ogóle też te wariaty z długimi włosami, ale pamiętam ich piosenkę i chyba to było, chyba, <laughs> chyba to było e, Angel, Angel coś tam, coś tam. To była piękna piosenka i też kojarzyłam z jakimiś pierwszymi takimi, wiecie, uniesieniami miłosnymi. No, także generalnie em, magnetofon mój żółty, nie pamiętam za Chin jak się nazywał, pewnie mój tato będzie pamiętał, bo od taty pewnie dostałam. Także no, kasety, kasety to jest, czyli muzyka, znowu muzyka. Także to jest coś, co się, widzicie, nie zmienia, nie zmienia. Jeżeli chodzi o zbieranie, słuchajcie, patrzcie, było kiedyś e, skojarzenie szałasy trzciny, dzisiaj nie, dzisiaj jest shopping. E, zamiast gum e, i historyjek i naklejek, to dzisiaj jest płyty, nie, płyty to nie, bo płyty to zamiast kaset. Co dzisiaj? Nie zbieram naklejek, może zdjęcia, bo mam, mam manię robienia zdjęć, jak miałam jeszcze drukarkę i dokupowałam sobie papier, e, ładowałam tusz i drukowałam. Jeżeli chodzi o moje poprzednie mieszkanie e, w Szkocji, całe było w zdjęciach. Zaufajcie mi, wszędzie były moje nasze zdjęcia. Więc generalnie ze zdjęciami mam manię, ma, zdjęć mam miliony po prostu. Także mam zaspamowany strasznie komputer, laptop, e, więc zamiast tych historyjek, naklejek po prostu sobie zbieram zdjęcia. E, Jeżeli chodzi o wakacje, no to w tych czasach się to o tyle zmieniło, że, że tak się nie jeździ, bo już tak nie stać, ale z przyjemnością bym pojechała na takie wakacje na wieś do babci, no niestety świętej pamięci, ale z chęcią bym odświeżyła sobie pamięć. Jeżeli chodzi o Pewex, to mamy teraz Primark. <laughs> Nie mamy może Barbie, ale mamy tam nasze e, łaszki, po prostu ciuszki, no i kosmetyki oczywiście, czyli zamiast Peweksu po prostu Primark połączony z Bootsem i Superdrugiem, dziewczyny, to jest dla mnie Pewex, bez kitu. Jeżeli chodzi o magnetofon, mamy teraz po prostu odtwarzacze, wszelkiego rodzaju odtwarzacze, czy to będzie laptop, czy to będziemy słuchać na M P trzy, M P cztery, M P osiem, M P dziesięć, nieważne, cokolwiek by było na uszach, jakakolwiek muzyka gdzieś, żeby za nami się ciągnęła. Więc tak, tak to się, tak to się pozmieniało. Także to było pięć skojarzeń z dzieciństwem. Bardzo proszę, ja już kończę mój tag. Jeżeli chodzi o otagowanie, ja naprawdę jestem strasznie ciekawa, strasznie jestem ciekawa, jak to wyglądało oczywiście u Miszmaszowej. Karolinka, bardzo Cię proszę, nagraj ten tag. Ja sobie nawet zanotuję, żebym za chwilę wysłała dziewczynom, wyślę wiadomości. Na pewno Miszmaszową proszę o nagranie tego tagu. Karola lubi tak samo jak ja tagi, także spoko. Proszę oczywiście Karolinę Myśliwiec. Karolina Myśliwiec, ja sobie zanotowuję. Bardzo proszę Smash, nie wiem tylko, czy Smash nie ma wśród swoich filmików, jeżeli nie, to kochana, proszę Cię Martuś, nagraj. Smash, e, skojarzenia z dzieciństwem Malibu. Malibu, ja wiem, że teraz e, przechodzisz trudne chwile, e, mimo wszystko jestem z Tobą myślami, ale jak się tylko ogarniesz i jak tylko czas Ci pozwoli i cała sytuacja się e, unormuje, to bardzo Cię proszę, nagraj po prostu takie wspominki z dzieciństwa, także malibu kropka p l, czyli mam Miszmaszową, Karolcie Myśliwiec, Smash, Malibu, no i oczywiście nie może tu zabraknąć Kasi Siarki, nie wiem czemu piszę Kasia, tylko Siarka. Siarka, osiemdziesiąt pięć. Siarka osiemdziesiąt pięć. Są to dziewczyny zbliżone, <laughs> zbliżone wiekowo do mnie. Fajnie, Karolcia, pojechałam, co? dwadzieścia sześć lat dopiero skończysz, a ja jestem zbliżona do Ciebie o dziesięć lat więcej. Spoko. I bardzo bym jeszcze prosiła, jeżeli oczywiście Aga tego nie ma na swoim kanale, bardzo bym prosiła do nagrania tego tagu Agi. Agi to jest Aga od operatora. Ja zawsze tak kojarzę Agę z operatorem. Nie wiem, jak inaczej mam to powiedzieć. Nie znam Agnieszki z nazwiska, także często ją oglądałam, bardzo często oglądaliśmy filmiki ich obojga, także z przyjemnością oczywiście otagowuję Ciebie, kochana, także jeżeli nie masz tego na swoim kanale, to bardzo Cię proszę, nagraj, ja z przyjemnością bym zobaczyła, jakie masz Ty wspomnienia z dzieciństwa. Także również sobie to zanotuję. Także Agi. No i chyba ja myślę, że to by było na tyle. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dziewczyn. sześć dziewczyn, ja myślę, że w zupełności wystarczy. I tak pewnie mi tyłek skopiecie, że Was tutaj otagowywuję. Jest okres świąt, także dziewczyny, odbijamy od kosmetyków i trochę, wiecie, luz blues nikomu jeszcze nie zaszkodził. Także mam nadzieję, że odpowiecie na moje wyzwanie, podejmiecie się wyzwania. Ja Wam wyślę oczywiście podczas obrabiania filmiku, wypiszę Was tu albo tu, no i oczywiście wyślę Wam każdej pojedynczo wiadomość, że poprosiłam Was o otagowanie, znaczy, że otagowałam Was. Tak to jest. Dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że mój filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście uraczcie mnie łapką w górę. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam na Facebooka, Twittera, Instagram. Dziękuję bardzo za uwagę, żegnam się z Wami tym optymistycznym, dziecinnym takim akcentem. Bye! Pa!